Chciałbym przedstawić wystawę zorganizowaną przez Stowarzyszenie Aktywnej Ochrony Cmentarzy z pierwszej wojny światowej w Galicji, Crux Galicję, która przedstawia nekrologii żo- żołnierzy poległych w zachodniej Galicji w czasie pierwszej wojny światowej. Są to tak zwane Sterbebildy z języka niemieckiego. W naturze wyglądają w ten sposób, są to karteczki, które rodzina rozdawała podczas uroczystości żałobnych, rozsyłała znajomym, członkom rodziny informacyjnie, że dany żołnierz zginął na froncie. Na każdej z tych kartek jest opisane info, podstawowe informacje o żołnierzu, skąd pochodził, z jakiej parafii, z jakiej jednostki i gdzie zginął oraz jego zdjęcie. Dlatego też jest to ciekawą, jest to ciekawa sprawa, że możemy zobaczyć tutaj twarze żołnierzy, którzy polegli, polegli i są pochowani na cmentarzach z zachodniej Galicji.
Zapraszając wszystkich tutaj do odwiedzenia tej wystawy, zachęcam wszystkich turystów, mieszkańców Ciężkowic do tego, aby spacerując po Ciężkowicach odnaleźli ciekawostki związane z tamtymi wydarzeniami sprzed stu lat. Między innymi spacerując wokół kościoła w Ciężkowicach można zobaczyć uszkodzenia wojenne. Bardzo łatwo jest je, że tak powiem, rozpoznać, ponieważ różnią się kolory cegieł. Możemy zobaczyć, jak duże zniszczenia były na naszym kościele. Kolejnym ważnym punktem w samym miasteczku to dawna szkoła. Tam mieścił się szpital przyfrontowy, gdyż niedaleko stąd właśnie na Rakutowej przebiegała, przebiegała główna linia walk.
Projekt i wystawa Nasz region, nasza historia realizowana jest we współpracy z Małopolskim Instytutem Kultury w ramach Małopolskiego Programu Obchodów Stulecia pierwszej wojny światowej. Sama wystawa jest jednym z pierwszych elementów tegoż projektu. Składa się sam projekt z, jeszcze z konkursu fotograficznego, z lekcji multimedialnych i finał jedenastego listopada połączony z, z wieloma wydarzeniami, o których będziemy po kolei informować, a w tym momencie przede wszystkim zapraszamy na samą wystawę, która jest dostępna codziennie w ratuszu do godziny osiemnastej. Po uruchomieniu lekcji multimedialnych urządzimy też niedzielę otwartą. Myślę, że to bliżej właśnie terminu listopadowego, gdzie zaprosimy wszystkich mieszkańców na wspomnianą lekcję i wystawę w samą niedzielę. Serdecznie zapraszamy i w tym miejscu ja sam chciałbym podziękować panu Robertowi Kozłowskiemu oraz stowarzyszeniu za użyczenie tej, myślę, wyjątkowej wystawy, która wyróżnia się z tych wszystkich informacji na temat pierwszej wojny światowej tym, że nadaje tym grobom, które otaczają Ciężkowice i te nasze miejscowości, tożsamość.